Hejka, witaj w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jest ostatni nasz dzień w Polsce. Przed chwilą moi rodzice pojechali, byliśmy na kilku zakupach, ale w sumie kupiłam tylko karmę dla Mii, a za chwilę idziemy do galerii, więc, więc taki w sumie dzień dzisiaj, takiego trochę chillu, trochę właśnie ostatnie takie zakupy, bo w sumie jutro już byśmy nic nie kupili, bo jest święto, więc dzisiaj ostatni dzień właśnie na robienie zakupów i tak dalej. No więc zostaliśmy sami. Dawno nie byliśmy sami w tutaj moim domu, więc w sumie fajnie. Teraz Mija pod choinkę dostała taki, taką piłeczkę, gdzie się wkłada smaczki i właśnie jej to będę teraz dawać. Sit? Proszę. O, już jej coś wyleciało. My też będziemy właśnie jedli sobie kanapeczki, bo mamy całą jeszcze szynkę nieotwartą, więc musimy chociaż troszkę zjeść, bo data w ogóle do dzisiaj chyba jest, tak, do dzisiaj, więc trzeba zjeść i mamy pół bochenka chleba, więc yy, dlatego też jemy, żeby trochę zużyć. Właśnie wróciliśmy ze sklepów, z zakupów i to są nasze zakupy. Ale w ogóle chciałam właśnie wam pokazać, że co kupiłam Miuni. Misia była sama przez parę godzinek, tak? Buziu, maluszku. Ale wiem, że tu sobie leżała, bo tada! No, kupiłam jej woreczki ogólnie na kubkę. Całą paczkę, ale trochę teraz żałuję, że te kupiłam, bo później poszliśmy do... E, T K Maxa i w T K Maxie były te, co my używamy, ale dużo tańsze niż u nas w Norwegii. Ale kupiłam jej taki ładny Sweterek. W ogóle nie wiedziałam, że u nas w Częstochowie jest taki fajny zoologiczny i on ma właśnie taką kokardeczkę. I jest naprawdę słodziusi. I kupiłam jej właśnie karmę z wiejskiej zagrody, bo właśnie też czytałam, że bardzo dobra, że spoko są te karmy. No i też kupiłam jej z tego Wild, Wild, Wilderness, bo też jest, to jest bardzo, Jezu, dobra firma. Będzie miała do Norwegii i z wiejskiej zagrody też jej właśnie kupiłam. Więc będzie miała tyle żarcia, że dosłownie na cały rok. Więc tak się ogólnie prezentują nasze zakupy. No tutaj Michał sobie też w Zarze się obkupił ogólnie, ale też jeszcze troszeczkę spożywki kupiliśmy, więc w ogóle nie pokazywałam wam, ale od mojej mamy pod choinkę dostałam taki piękny kubek z Miusią, jak była malutka. Ten kubek będzie chyba mój ulubiony teraz, bo jest przecudowny, przetaki przesłodki, Boże. No była taka malutka, taka malutka, jesteś taka duża, że jestem, tak, Jezu, jak ona rośnie. Zjedliśmy sobie obiad, odpoczęliśmy chwilę i teraz się bierzemy za pakowanie. Tutaj mamy już takie rzeczy, co idą luzem. Tak. Skończyliśmy się pakować, auto już w sumie zapakowane, teraz tylko w sumie zostały takie drobne rzeczy jutro rano i w sumie to tyle, a teraz sobie będziemy jedli chrupki i oglądali film. Leci jakiś teraz na T V N-ie, nazywa się Kraj świętych i grześni- grzeszników. Więc sobie będziemy teraz chillować i Miusia już sobie drzemie. Zaraz dostanie kolację i, i niedługo pewnie będziemy szli spać. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Do następnego już w Norwegii. Pa!